I'm listening.
Tak?
What do you want?
Ja?
Mm, muszę się zgodzić.
Is there something you wanted?
Nie zatrzymasz mnie.
No słucham, słucham. Serio? A, te emocje poszukiwania przygód.
Tylko powiedz.
Yes.
Jak na ciebie to całkiem dobry pomysł. Radzę ci. No może by tak kiedyś spróbować negocjacji.
Jestem chętna i gotowa.
Quit poking me and just...
Do boju!
Jak załatwiłam cię na...
Take that, Nilok!
Coś się stało?
Sure. What did you want me to do again?
Tak? Mm, tak.
Take that, Nilok! Take that, Nilok! Take that, Nilok! Is there something you wanted?
Zaraz cię przypnę do właś czas ruszać?
No słucham, słucham. Serio? Pogadajmy. Miło poznać. Do boju!
Take that! Take that, Nilok!
Tak. Mm, tak.
I'm listening. What do you want?
No słucham, słucham. Serio?
I missed?
Teraz sobie przypominam, dlaczego pod...
Is there something you wanted?
Ja?
Poga- Nie obraziłbym się. Miło poznać. Do boju! Znowu!
Yes.
Tak. Mm, tak. No słucham, słucham. Serio?
Shayoxim! I missed?
Pewnie mógłbym wymyślić jakąś błyskotliwą obelgę, coś o laskańskim kundlu czy sługusie głównej wieży.
I missed?
No, ale jestem przecież dobrze wychowany, nie?
Take that, Nilok!
Pogadajmy.
Take that, Nilok!
Miło poznać. No, ostatecznie. No dobra, to atakujmy.
You shall receive no mercy from me!
No, jeśli trzeba.
Quit poking me and just tell me what you want.
Tylko powiedz.
Tak.
Jestem chętny. Zrozumiano.
Mm, tak, pewnie
Coś się stało?
Cannot beat
mógłbym wymyślić jakąś
Jestem gotowa.
Irkai.
błyskotliwą obelgę, coś o laskańskim kundlu czy sługusie. No słucham, słucham.
Czas ru- masz rację.
Serio? <laughs>
Vita.
Sure. What did you want me to do? All right, I'll get right on.
Ja?
Pogadajmy.
You shall no mercy from me.
Muszę się zgodzić.
Dobrze, dobrze.
<laughs> Miło poznać.
Tylko nie ma problemu.
No dobra, to atakujmy. No, jeśli trzeba.
Jestem, możesz na mnie liczyć.
Tak?
Coś się, więc ruszamy tędy?
Ow. Take that! Is there something you want?
Mm, tak, muszę się zgodzić.
Czas ruszać? O, zrozumiano.
No słucham, no może by tak kiedyś spróbować negocjacji.
I'm listening. What do you want? You sure that's what you want?
Pogad...
Okay.
A, te emocje poszukiwania przygód.
Yeah. Uh,
Miło poznać.
Ja?
ow. Need a little help. Yeah. Damn it, I'm a warrior, not a servant.
Do boju!
Stop ordering me around.
Znowu! Tak, jak na ciebie to całkiem dobrze. Mm? Radzę ci nie sprawdzać, jak bardzo jestem cierpliwy. Od czasu do czasu zdarza mi się zapomnieć i strzelić komuś w twarz ognistą kulą.
Jestem gotowa.
No słucham, słucham, pogadajmy.
Quit poking me and just tell me what you want.
Miło poznać. Nie obraź. Do boju! No, ostatecznie.
Tylko powiedz.
Tak?
Sure. Zalish? Sending me Irkai. A great idea.
Mm? No, jeśli trzeba. No słucham, słucham. Serio?
Jestem chętna i gotowa.
Poga... Muszę się zgodzić. Miło poznać.
Coś się stało? Jasne jak słońce.
Do boju!
Is there something you wanted?
Znowu!
Czas ruszać? Zupełnie jak za dawnych czasów. No, może oprócz tortur i tego wszystkiego.
Tak?
Ja? Zrozumiano.
No, jeśli trzeba.
Jestem gotowa.
No słucham, słucham. Serio?
Tylko masz rację.
I'm listening. I'll get you catch Shayoksim. I
Pog- Muszę się zgodzić.
Is that okay? Next time you
Miło poznać.
Jestem... Dobrze, dobrze.
Do boju! Znowu!
Yeah. All right.
You cannot beat me, Okai.
Coś się stało? Nie ma problemu. O! Nie zatrzymasz mnie tutaj.
Quit. You sure that's what you want? Okay, okay.
Czas ruszać? Możesz na mnie liczyć.
Shh. What is it this time?
Take that, Nilok!
It's pretty dark in here. I sure wish my divine heritage included night vision.
Ja? Więc ruszamy tędy? O, o!
Is that Lucy says hi.
What do you want?
Zrozumiano.
I'm listening. All right, I'll get right on it.
Take that, Nilok fiend!
Tylko powiedz. Jestem gotowa.
Tu jest strasznie.
Is that you sure that's what you want?
Naprawdę wolałabym stąd odejść.
Okay, okay.
Take that, Nilophi!
Jestem jasne jak słońce.
I'll handle it. Don't worry.
Coś się stało? Zupełnie jak za dawnych czasów. No, może oprócz tortur i tego wszystkiego.
Quit, damn it, I'm a warrior.
Take that, Nilophi!
Czas ruszać? Zrozumiano.
Sure. Zalish. Send in the Irkai. A great idea.